Proszę Państwa, kto z Państwa chodzi dzisiaj do kina? To ręka do góry. Wszyscy chodzą, dlatego kina się zamykają. Wbrew pozorom kina są jeszcze wciąż bardzo w naszym kraju popularne. Był taki dołek w latach dziewięćdziesiątych i wtedy uważano, że mało osób chodzi do kin i część kin się zamykała, no bo to były też duże obiekty. Mamy taki przykład w naszym ukochanym mieście obiektu, który no nie wytrzymał próby czasu zderzenia z wolnym rynkiem, no i został sklepem z owadem w tle. Dziś mamy sytuację taką, że wciąż polskie kina są mimo wszystko, mimo tych wszystkich platform streamingowych dość popularne. Około trzydziestu sześciu do czterdziestu milionów ludzi rocznie chodzi do kina. Tyle jest kupowanych biletów. Ale zacznijmy od samego początku. Żeby zacząć od samego początku, musimy iść na stary rynek. Jak Państwo staną na wysokości mniej więcej tych słupów, to na wprost znajdowała się kamienica, w której mieściło się pierwsze w Słupsku kino. Są różne dane. Niektórzy twierdzą, że to był rok tysiąc dziewięćset dziewiąty, inni, że tysiąc dziewięćset dziesiąty, a jeszcze inni, że tysiąc dziewięćset dwunasty. To była taka narożna kamieniczka tutaj po lewej stronie, w tej pierzei, którą kończył na rogu tam hotel Munc. Tam teraz są wykopaliska, jak Państwo wiecie, pozostałości piwnicy tego hotelu są odkopywane. To nie było duże kino. To było kino takie, w którym siedział człowiek i grał sobie jeszcze na pianinku czy na jakimś instrumencie, żeby dorzucać dźwięk do tego niemego kina, które wówczas królowało. Rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty piąty to bracia Lumière. Zresztą podobno nie pierwsi, bo też jest tam polski akcent. Podobno Polak był pierwszy, ale nie opatentował, Francuzi go wyprzedzili, rozpropagowali. Różnie to się nazywało. Natomiast w dziewięćdziesiątym piątym roku to pokazano, a od dziewięćdziesiątego mniej więcej szóstego, ósmego, dziewiątego zaczęło się to już po Europie zwłaszcza roznosić. Berlin to jest rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty dziewiąty i w Łodzi na Piotrkowskiej sto dwadzieścia pierwsze polskie kino powstało w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym. Państwo pamiętacie, gdzie stał kiosk ruchu kiedyś tutaj? To dokładnie w tym miejscu stała ta kamienica. Ona nie była duża, to był, zdaje się, stary rynek dwadzieścia dwa, jeżeli mnie pamięć nie myli. I wtedy oczywiście nie wiedziano, że kilkadziesiąt lat później, no bo niedaleko, no niecałe siedemdziesiąt lat później, powstanie tutaj, czy sześćdziesiąt, powstanie największe kino, z którym mamy do czynienia do dzisiaj, przynajmniej z budynkiem kina. To absolutnie największe kino, jakie funkcjonowało w Słupsku. Niestety to kino przeżywało różne swoje koleje. Był taki okres właśnie od otwarcia w sześćdziesiątym trzecim do lat osiemdziesiątych, Kiedy to kino było uważane za jedne z, za najnowocześniejsze w ogóle w północnej Polsce. Po pierwsze, aparatura stereo, czyli jak na tamte czasy naprawdę świetny dźwięk, bardzo duży ekran. Nawet niektórzy twierdzili, że można było pomieścić sześćset osób na jednym seansie. To chyba nie do końca prawda, bo ja takie informacje, które znalazłem, to było siedemset dwadzieścia cztery, to był rekord ab-, absolutny, a potem przebudowano do sześćset czterdzieści, potem jeszcze do około czterystu miejsc. Ale też y, prawda była taka, że dzięki temu, że była tam taka niewielka scenka, czasami, zwłaszcza w, w końcówce działalności, pojawiały się tam a to kabarety, a to nawet jakieś niewielkie spektakle teatralne. No ale też y, trzeba pamiętać o latach dziewięćdziesiątych, kiedy nadeszła era wideo, o której mówiliśmy. Bo kino, jak to już ustaliliśmy wspólnie, umierało kilka razy. Raz jak się pojawiła telewizja, potem jak się pojawiło wideo, teraz platformy streamingowe. Wciąż ludzie do kina chodzą. Jeżeli mnie pamięć nie myli, to tutaj oprócz tej głównej sali funkcjonowały co najmniej dwie mniejsze salki, chyba A i B. Kino Kosmos o takiej samej bryle, już dzisiaj nie takiej jak, jak to, w Lublinie też funkcjonuje. Nie wiem, czy rozebrali, czy nie rozebrali. Były też takie plany, żeby to rozebrać. Pojawiły się, jak się tutaj rzeczywiście upubliczniono takie informacje, że ta bryła ma być rozebrana, że ma być ten, to kino, czy dzisiejsza Biedronka, burzona. To pojawiły się takie koncepcje architektów młodego pokolenia, między innymi ze Słupska, którzy studiują w Gdańsku, między innymi do mnie się odezwali, że oni mają koncepcję, jak to zabudować, żeby to pięknie wyglądało, żeby to można było wykorzystać, bo to postmodernizm i tak, no, żal, żal by było to rozbierać, że to trochę barbarzyństwo. Na razie są plany, że to będzie rozbierane, ale czy to się na pewno stanie, to pewnie nie wiemy, bo te, ten kwartał od mniej więcej tego wzniesienia, jak Państwo widzą schody, do końca, do mniej więcej przed drzewami, to jest y, parcela prywatna. To, co z tyłu jest do drzew, tam gdzie teraz trwają wykopaliska, to jest z kolei teren, który należy do miasta. Żeby słowo stało się ciałem, te strony się muszą dogadać na temat tego, na jakich zasadach ta działka ma być przekazana, użyczona, sprzedana. To nie są proste rzeczy, nie są tanie rzeczy. Te wykopaliska też nie są tanie, więc jeżeli ktoś się zdecydował, żeby je zrobić, to raczej z myślą, żeby te inwestycje przeprowadzić. Ale jak będzie do końca, to tego pewnie nie wiemy. Nie można powiedzieć, że kino się skończyło na Starym Rynku. Na pewno się zaczęło na Starym Rynku w Słupsku. No bo to było też miejsce najbardziej, yy, najbardziej jakby popularne w mieście, niezbyt wielkim, bo jak Państwo wiecie, yy, to miasto kończyło się zaraz tutaj yy, na murach miejskich, z drugiej strony też, tak jak się człowiek rozpędził, to myślę, że dziesięć minut mógł je, mógł je obejść albo obiec, a mimo to miało tramwaje, miało swój urok. Niestety nie miało szczęścia do, do historii, zwłaszcza do końcówki drugiej wojny światowej. Kino Millennium miało też się nazywać Rowokół. Była taka wstępna nazwa, żeby nazywało się Rowokół, ale zwyciężyła taka nazwa Millennium, no bo to też tysiąclecie państwa polskiego, tak bardzo nowocześnie, duże kino. Słupsk wówczas zamachnął się na taką inwestycję, która była naj na Pomorzu. No i był to też powód do dumy dla wszystkich mieszkańców. Ale tuż obok było nie mniej fajne kino, trochę bardziej kameralne, nazywało się Polonia, chociaż nie od zawsze. Zapraszam Państwa na jakieś dwieście kroków przejdziemy.
tysiąc dziewięćset dwunasty rok to jest plan budowy tego kina. Nazywało się to Kammerlichtspiele, później Kino Polonia, ale to już oczywiście po wojnie. Tak naprawdę to było pierwsze takie duże kino z prawdziwego zdarzenia w Słupsku, bo to, o którym mówiłem Państwu na Starym Rynku, to było mniej niż kameralne, takie mikrokameralne, powiedziałbym. Natomiast tutaj już czterysta miejsc z balkonem. Muszę się przyznać, że jako gówniarz byłem strasznie taki nie, niesforny i to z tego balkonu tam czasami czymś rzucaliśmy. Niestety to tak, tak, to, to byłem ja, to byłem ja, to byłem ja, to byłem ja. Ze dwa razy mnie nie wpuścili na jakiś film, który był od osiemnastu lat, a ja oczywiście tu stawałem na palcach, ale też było tak, że czasami brakowało biletów na film. To się biegało między Millennium a, a Polonią, żeby na coś się, na coś się wcisnąć. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku odbyły się tysiąc sześćset dwadzieścia dwa seanse filmowe w tym kinie w ciągu roku. To biorąc pod uwagę liczbę dni, święta i tak dalej, i tak dalej, to jest cztery pięć seansów dziennie, tak? I wówczas w tym kinie obejrzało te seanse pięćset dziewięćdziesiąt osiem tysięcy osiemset pięćdziesiąt widzów. Biorąc pod uwagę wielkość miasta, to tak jakby każdy z mieszkańców od noworodka po starca umierającego na łożu śmierci poszedł do, do kina z dziesięć razy co najmniej. Więc to są liczby chyba dzisiaj trochę nieosiągalne. dwudziestego dziewiątego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku to kino zamknięto. Potem, jak Państwo wiecie, była tutaj dyskoteka Miami Nice. Funkcjonowała przez wiele, wiele lat. Można było tutaj spędzać tak czy inaczej czas, jak ktoś lubił potańczyć i nie tylko. Natomiast od dłuższego czasu to, to miejsce jest, jest zamknięte na, na głucho. Jaki będzie jego los? Powiem Państwu szczerze, nie jestem w stanie w tej chwili powiedzieć. Ewidentnie miejsce z potencjałem, bardzo ładna kamienica. Był tu taki piękny neon z napisem właśnie e, Kammerlichtspiele. Natomiast e, oczywiście w czterdziestym piątym go już zdjęto. Bardzo szybko to kino przewrócono do, do funkcjonowania. Jeżeli mnie pamięć nie myli, albo późnym latem, albo wczesną jesienią czterdziestego piątego roku, kiedy zaczęto tu już wyświetlać e, filmy. Wtedy wiadomo, że było to kino e, radzieckie. Oczywiście z odpowiednim podkładem propagandowym, ideologicznym, żeby tu umacniać to wszystko, co było do umocnienia w tym czasie. W związku z tym, że bardzo szybko rosła tutaj liczba Polaków przybywających po czterdziestym piątym do, do, do Słupska, no to szybko się okazało, że to, to kino to za, za mało. To trzeba coś z tym zrobić, więc pojawiły się inne kina. Tu na rogu, jak Państwo widzą te drzewa, to skrzyżowanie kiedyś tak nie wyglądało. Był tu taki budynek, mówiło się na, na, na to Dom Kultury Kolejarza. I to jest jedyna nieścisłość, jeżeli chodzi o koncert Komedy, bo niektórzy mówią, że był tu, a niektórzy, że w, w, starym, w Starym Teatrze. Rafał Szymański, który znalazł jeden wycinek wtedy z jakiejś gazety, zapiera się, że to było właśnie to, To ten Dom Kultury Kolejarza. Ale jeżeli chodzi o to miejsce, to był typowy dom kultury z taką salką po prostu zaadaptowaną na kino. Po prostu tych miejsc brakowało, tak? Robiło się to wszędzie tam, gdzie można było i tak w miastach było to stosunkowo łatwiejsze, bo były budynki, gdzie można było to zrobić. Na wsiach wiadomo, nie wiem, czy Państwo pamiętacie, czy ktoś o tym czy słyszał albo czytał, jeździło kino objazdowe, tak? Przyjeżdżała taka bonanza, gdzieś tam zajeżdżało się do małych miejscowości albo małych wsi, no i tam to kino, prawda, prezentowało to wszystko, co miało do zaprezentowania. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery kina w niewielkiej odległości, żeby była jasność. To kino na Starym Rynku oczywiście już nie działało, no bo po pierwsze w czterdziestym piątym roku w zasadzie cały ten kwartał się spalił, tak? No a potem już na tych zgliszczach od y, początku lat sześćdziesiątych y, budowano kino Millennium. Były jeszcze dwa takie mniejsze kina, Stolper Licht Spielhaus. To tego na pewno Państwo nie, nie wiecie o tym, bo to było takie małe kino, o którym informację właśnie Jarek Stencel wynalazł. To było kino, które działało na rogu ulic Gancarskiej i Kościelnej. Tam, gdzie jest dzisiaj plebania i jest taki skwer na Gancarskiej, to w tym miejscu stał budynek. Jarek wynalazł tam informację, że tam około roku tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego powstało takie właśnie stosunkowo niewielkie kino, no ale z perspektywy ówczesnego Słupska to było dość duże, bo tam było dwieście pięćdziesiąt miejsc, więc nie tak mało. Później w trzydziestym piątym roku też działało przy ulicy Łukasiewicza w takim budyneczku, ale też się rozebrano w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym. Więc tak doraźnie, jak Państwo widzą, na przestrzeni czy to niemieckich czasów w Słupsku, czy to polskich, starano się te braki, jeżeli chodzi o, o kino, jakoś tam łatać różnymi takimi właśnie małymi kinami. Zbudowano tu w tysiąc siedemset osiemdziesiątym czwartym roku tak zwany Dom Strzelców. Generalnie było to takie miejsce spotkań. Ten Dom Strzelców był bardzo ładnym budynkiem, dość sporym jak na ówczesne miasto. W środku odbywały się różnego rodzaju imprezy artystyczne, on służył też jako miejsce dla teatru, no a potem z czasem również jako kino. W siedemdziesiątym szóstym, tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku go rozebrano, zaraz do tego wrócę. Natomiast tuż po wojnie to była taka sytuacja, że jednocześnie zdarzało się, że wystawiano sztuki teatralne po niemiecku, rosyjsku i po polsku. Dlatego, że taka to była mieszanka narodowościowa wówczas, że, że, że tak to się odbywało. Nie było to bezpośrednio w już czterdziestym piątym, tuż po zakończeniu wojny, bo to jeszcze był taki czas, kiedy tutaj, że tak powiem, lepiej było na ulicę nie wychodzić z nieuzbrojonym. W siedemdziesiątym szóstym roku ten budynek rozebrano, a w zasadzie trzeba powiedzieć, że rozwalono. Powodem tej rozbiórki miała być jego bardzo zła kondycja techniczna i ten dach, który miał się, miał się zawalić. Te wszystkie ekipy, które próbowały tylko to rozwalić, nie dały sobie z nim Rady i w końcu ściągnięto czołg tutaj z jednostki na dzisiejszej ulicy Bohaterów Westerplatte, żeby to rozwalił. Kin jeszcze było trochę. Kino Ustronie, tak sobie ustaliliśmy, czyli dzisiejsze Archiwum Państwowe. Moja mama mi jeszcze kiedyś opowiadała, że jakiś czas funkcjonowało kino w Okrąglaku. Ja nie znalazłem informacji na ten temat. Moja mama się zapiera, że tak było. Ja się wolę z mamą nie kłócić. Podobno funkcjonowało to kino i, i też sobie dawało radę. W szkole policji była tam taka aula, więc trzeba ją było wykorzystać, więc tam się mieściło kino Gwardia. czterysta miejsc tam jest wciąż. I to jest jakby obiekt, który wciąż do dziś jest wykorzystywany na potrzeby właśnie szkoły policji. Był taki okres, kiedy wykorzystywano go również jakby dla tych, którzy z zewnątrz mogli przyjść. czterysta siedemdziesiąt sześć miejsc, cztery seanse w tygodniu i w sumie dwieście tysięcy osób obejrzało tam filmy, więc dość sporo. Przychodzą lata dwutysięczne, miał się skończyć świat, na szczęście się nie skończył, no ale przyszły też nowe czasy, czyli multiplexów, tak? No i w Słupsku to szczęście nas spotkało w roku dwa tysiące dwunastym, to jest sześć sal w kinie Jantar, no i to kino funkcjonuje do dziś. No i nie możemy też pominąć kina M C K, czy znaczy kina w M C K-u, czyli kina Rejs. Rok osiemdziesiąty siódmy, remont generalny był całkiem niedawno, więc jeśli chcecie Państwo obejrzeć film bez jedzenia i odkręcania napojów, to to jest chyba najlepsze miejsce, żeby to zrobić. I też ten repertuar, trzeba sobie powiedzieć szczerze, jest dobierany tak, żeby trochę był on biegunowo odległy od tego, co jest obecnie najpopularniejsze. Tam jest kino bardziej ambitne, bardzo selekcjonowane, jeżeli chodzi o i twórców, i same tytuły. Myślę, że raz na jakiś czas warto do takiego kina zajrzeć. Na Starzyńskiego miał powstać ogromny taki gmach wymyślony przez nazistów. To był taki ogromny dom kultury z kinem, ze sceną. Tam, gdzie jest dzisiaj skwer pierwszych Słupszczan, cała ta przestrzeń miała być zabudowana takim właśnie ogromnym budynkiem. Także jak sobie tak przeliczymy, to tych kilkanaście kin w Słupsku na tej przestrzeni stu, powiedzmy dwudziestu, stu piętnastu lat yy, funkcjonowało. Dlaczego dzisiaj nie funkcjonują? No, zwyciężył rynek. No, w przypadku kina Millennium po prostu nagle yy, przestało się to opłacać. Koszty bieżące utrzymania tak ogromnego obiektu były tak duże, że z czasem te spółki zaczęły padać. Trochę tak sobie pokpiwamy, że jęczą w internecie, że oj, powinno działać kino, powinno. Jak ma działać kino, to powinniście chodzić do kina. Ludzie nie chodzą do kina, więc kina nie działają. Koniec, kropka.